Znaczy to i tak się wytnie, także.
Dobra. To już kontynuujemy?
Teraz.
Myślę, że, że jesteśmy po prostu obserwowani dla naszego bezpieczeństwa.
Nie no, nie róbcie z nas pederastów.
A właśnie, weź to weź spróbuj strzelić jego talent, jaki on ma tytuł.
Przyda się.
No, akurat tu jest poziom hard, bo on za bardzo nie ma żadnych wskazówek.
Kurwa, nie wiem. Co nie?
No to może musisz tylko strzep, ślepy strzał, dawaj.
Kolejny epicki detektyw? Nie wiem. Albo nie będziemy wiedzieć. No dobra, nie, to za proste. Może, może tym, nie no, tym razem się chyba dowiemy. Jest szesnastu studentów, może będzie jakaś jaśniejsza sytuacja. Kurwa, kim on może być? A chuj z nim.
To jaki strzał ostateczny? Detektyw.
Nie, to za proste.
E, dobrze, to jest strata czasu, żeby nad tym rozmyślać. Lepiej, jeśli po prostu nie będziemy się przejmować. Najlepiej się tym nie przejmować. O.
Don't worry, be happy. Kuźwa, jak on może być tak... Jak, o co to chodzi? Co z tych gości? Jak on może być tak spokojny w takiej sytuacji? No, może to po prostu taki typ.
Hey.
Więc jak się czujesz? E, już się,
Pielęgniarz!
e, już się uspokoiłeś?
Nie, o. Tak sobie pomyślę. No to twoje.
A, a tak. Rozumiem, że jesteś zakłopotany po tym, co się stało. Po tym wszystkim, co się stało. Ale dlaczego nie, za-, nie przedstawimy się? Nie zaczniemy się przedstawiać.
Przedstawić?
I'm Nagito Komaeda. Nice to meet you.
Nazywam się Komaeda Nagito. Miło mi pozna-, miło mi cię poznać.
O kurwa. W sumie można się...
Powtórka z rozrywki.
To kim my jesteśmy?
E, a, a jeśli chodzi o przedstawienie... No i tyle, jeśli chodzi o moje przedstawienie. E, e, myślę, że również mógłbyś mi powiedzieć jaki, e, coś o twoim talencie.
Znaczy powinienem ci powiedzieć o swoim talencie, dlaczego trafiłem do Hope's Peak w sensie.
A, no, no. No, dla... E, cóż, nawet jeżeli ci powiesz w tym wypadku, to jest,
Dobra! To ten gościu na pewno będzie najważniejszy.
to jest całkiem e, e, rozczarowujące.
Rozczarowujący talent.
E, znaczy w moim wypadku to jest rozczarowujący trochę talent.
Rozczarowujący? Co masz na myśli?
I'm lucky.
<laughs> Jestem farciarzem.
Co ty fanzolisz?
That's not it.
To nie jest żaden żart ani coś takiego. To w zasadzie jest mój talent. E, jest...
No to już weź, jak, jak pada słowo klucz, to już bierz całe, całą wypowiedź.
E no, pasowałoby, jakbyś się chciał. Dobra. Jestem farciarzem. W sensie, no, tak przynajmniej na mnie mówią. Farciarz?
You're right.
E, podczas loterii najwidoczniej tylko ja jestem jedynym zwyczajnym studentem, który mnie wylosowali.
No, że jeden gościu, to co było, że jeden gościu zostaje, do, do, że przy jednego gościa przyjmują z łaski, co nie?
A.
Do Hope's Peak Academy jako farciarz.
E, chłopcy... A, no. E, I jestem zwycię... szczęśliwy zwycię... I to szczęśliwe zwycięstwo trafiło się mnie.
E, jeśli prowadzi to Monokuma, to chyba się nie nauczył, jak chyba, chociaż nie, to ktoś inny pewnie. Się, się chyba nie nauczył, jak to się kończy. Wybrany w, loter- w losowaniu, to, to, i to jest ok? Znaczy, czy szczęście może być faktycznie jakimś talentem? Dziwne.
What happened?
Mm, twoja twarz wygląda na zakłopotaną.
Nie, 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 wszystko w porządku, nie kłopotam się, nie kłopotam się.
<laughs> No, no w porządku. Mam mieszane uczucia co do tego, wiesz, też.
Someone like me?
E, nie, ni, e, I nigdy cho, chociaż tak średni, bez ta, takie średnie beztalencie jak ja nie,
Z dziwnymi włosami jeszcze, bo jakieś kuźwa żeruje to chyba.
nie mogło, mogło nigdy nie, a wiem, nigdy nie pomyślałem, że taki średniak beztalencie jak ja mógłby trafić do Hope's Peak. E, I z początku odmówiłem. E, Powiedziałem im, że nie zasługuję. Ale potem oni powiedzieli, że naprawdę chcę tego, chcę się do nich zaciągnąć.
Ktoś serio nie oglądał jedynki i nie wie, jak to się kończy. Dawanie, wysyłanie takiego...
E, najwidoczniej to właśnie nazywam szczę- moim szczęściem i talentem, że nawet szkoła nie, za, nie do końca to ogarnia chyba. E, badając to, szkoła, e, szkoła wzięła... A, przepraszam, twoja wypowiedź.
Dobra, ale w sensie, że szkoła bierze zawsze jednego farciarza co roku podczas yy, no, loterii.
<laughs> Hope's Peak jest niesamowite, jeżeli taki... E, jeżeli przy takim researchu jest, mamy coś tak, tak,
Spokojnie, jeszcze ci to przejdzie. Że biorą pod uwagę coś takiego jak szczęście.
takie jak szczęście. E, Takie niszowego jak szczęście może.
Co nie?
Cóż, dzięki mojemu szczęściu gość taki jak ja był zdolny dostać się do Hope's Peak, za co jestem bardzo wdzięczny.
W sumie nie wiemy w sumie czym jeszcze... Chodzimy! Yy, dlaczego, czym on jest? W czym on jest?
This is troubling.
Ale z innej ręki czuję, że to trochę nie na miejscu.
Przepraszam, e, mam złe... Czekaj, czekaj.
Zły nawyk.
Mam taki zły nawyk, żeby widzieć, że dla mnie, żeby myśleć o wszystkim, że szklanka jest do połowy pusta. Mm, tak, i to tyle, jeśli chodzi o moje e, przedstawienie się.
No jakiś co komaeda. Nie wydaje się jakimś ogarniętym gościem, ale nie wygląda, nie wygląda na złego gościa też przy, przy okazji.
Hey.
Dobra, twój ruch.
A, dobra, jestem Hinata. Chodzimy!
Mm, dobra, to pozwól mi, że się zapytam, jaki jest twój unikatowy... A, talent.
A, no... Ee, ee, próbowałem, utworzyłem usta, żeby coś, że jakieś słowa się wydostały, ale jakby to wszystko zamarło, jakby tak zamarło, że jakieś myśli zaczęły mi kotłować w głowie się i ten... Jakbym próbował, jakbym próbował otworzyć, jakbym próbował otworzyć słownik angielski, angielsko-polski, żeby znaleźć odpowiednie słówko, co nie, a tam, a tam pusto. I tego tam nie ma, bo akurat takiego słowa akurat w tym słowniku nie, nie wzięli pod uwagę, bo tak bywa, nie? To było trochę niefajne uczucie. Aha, to teraz my nie wiemy, kim jesteśmy. Dobra, też może być. A, to my jesteśmy Kyoko? Kurwa mać. Dobra, dobra, próbowałem sobie to przypomnieć, ale to, to totalnie wyleciało z mojej pamięci. E, e. Nawet nie zauważyłem, że moje ciało zaczęło się te telepać y, z dyskomfortu.
Jak fale.
What happened?
Hajime, co się stało?
Chodzimy! Nie, to nic. Znaczy, trochę się... Trochę jestem... Chyba ktoś rzucił na mnie konfundusa.
<laughs>
Nie mogę sobie przypomnieć paru rzeczy.
Mm, rozumiem, że twoja pamięć stać się została potraktowana zaklęciem Confundus po tym, jak tak nagle znaleźliśmy się w takiej sytuacji. Jestem pewien, że z pewnością niedługo sobie to przypomnisz.
Czyli to my jesteśmy Kyoko. Chociaż kurwa tyle.
Więc nie wydaje mi się, żebyśmy chcieli się za, za bardzo zamartwiać.
Masz... Jesteś prawy.
Yep.
Dobra, myślę, że skończyliśmy z naszym przedstawianiem się na ten moment.
Przestań się tak słodko uśmiechać.
No widzisz, jaki on jest uroczy.
Żarcik. Kurwa jak cysterna melasy. Słodziutki.
Syk, teraz paliłem. Mów.
A, e, i chociaż nie wiem za bardzo, co się tutaj dzieje, mam nadzieję, że e, to jakoś to przejdziemy.
Kto piknął?
Znalazłem fra... Ej, co jest? Coś bipnęło? <laughs> Czwarta ściana razy trzy. To był dziwny dźwięk. Kurwa, nie ma to jak rozjebać czwartą ścianę, nie? To było dobre. Dobra, wsadziłem sobie dłoń w, w kieszeń! Faktycznie, ten jakiś dziwny dźwięk pojawił się właśnie z mojej kieszeni. Aha. Co to kurna jest? Jakieś... Co to jest P D A?
Jakiś tablet albo smartfon.
Tablet, smartfon, co... Co to, co to robi w ogóle w mojej kieszeni?
Are you okay?
E, Usami dała nam to wcześniej, pamiętasz? A, tak. E, wyglądasz na troszeczkę wypompowanego.
Musiałeś być wyjebany w ko- musiałeś być kurwa w innym kosmosie wtedy.
E, a, kiedy to się stało?
Czyli, że... Znaczy jak teraz mówisz, no, no to pamiętam, ale... Co to jest?
Ding ding ding!
To jest ekajecik! Co kur... Skąd ty się to wzięłaś?
I'm sorry.
Aj, prze, prze, przestraszyłam cię? Bardzo przepraszam, ba, bardzo, bardzo przepraszam. Gomenasai.
Komenasai.
Widzisz? Yy, przeprosiłem jak dobra dziewczynka, jak grzeczna dziewczynka.
Um...
W każdym razie, nie sądzisz, że to jest cool? Ten kajecik jest absolutnie istotny dla naszej szkolnej wycieczki, więc postaraj się, lepiej żebyś go nie zgubił. To coś jest serio takie ważne?
To urządzenie jest ważne. A, e, a dobra.
I shall explain.
<clears throat> Popro poprosiłam wszystkich, żeby użyli swoich ekajecików, żeby zbierać fragmenty nadziei. Aha. A, już wiem! Hope's Peak zostało rozjebane. Co nie? Mam taką teorię już. Hope's Peak zostało rozpierdolone. Na kawałeczki. Podczas, tego, podczas tej całej tej tragedii z pierwszej części Hope's Peak zostało rozje, rozjebane. Jednocześnie podniósł się poziom wód i globalne ocieplenie sprawiło, że klimat w tym terenie nieco się troszeczkę zmienił. Czyli dalej jesteś, czyli jesteśmy na terenie Hope's Peak Academy, ale też nie do końca, bo Hope's Peak zostało rozjebane, zmienił się klimat, jesteśmy w tej chwili na jakiejś wyspie, bo się podniósł poziom wody, prawda? To mówiłem, Hope's Peak zostało zniszczone, a Usami została stworzona, a Usami wykorzystuje nas jako siłę roboczą, żeby poskładać Hope's Peak Academy z powrotem do kupy.
A jak wyjaś... A jak... A jak wyjaśnisz...
Skąd te fragmenty?
A jak wyjaśnisz taki potężny zbiornik wody na płaskiej ziemi?
Na globalne ocieplenie, to nie ma czegoś takiego, że jesteśmy płaski. No, Hope's Peak mogło być po prostu na jakiś... Po, no. Na wzniesieniu jakimś mogło być, prawda, nie?
Dobra, lećmy dalej.
To to jest moja teoria. Fragmenty nadzie- fragmenty szkoły?
That's right!
Nadziei. Dokładnie, w tej szkole musimy zbierać fragmenty nadziei.
Zbierasz fragmenty nadziei, kiedy tam się ziomujesz ze swoimi kolegami z klasy, powiedzmy. Z każdym bar... I, im wasze relacje będą, im wasze relacje będą coraz lep, lepsze i lepsze, czyli tam jeden do wielu i tak dalej, będziecie w stanie zwie, zwie, zbie, będziesz, sta, będziesz mógł zbierać więcej i więcej tych fragmentów. Zbieranie, zbieranie, zbieranie tych fragmentów wiary sprawi, że kwiatek nadziei stanie się coraz, że zakwitnie w pełni. Czyli, że, czyli, że użyją nas jako si- taniej siły roboczej, żeby odbudować hospice. To co mówiłem. I to jest właściwie... I to właściwie jest główny powód naszej szkolnej wycieczki.
Love, love.
Że róbmy miłość, nie wojnę, w sensie rabu, rabu. E, ej! No i, i se poszło. Pchany zwierzak, który gada, który się, który się porusza, który gada, który z, pojawia się i pojawia się i znika jak Józek z pewnej piosenki, kiedy tylko chce. Nieważne kto... Dobra, ktokolwiek w ogóle to kontroluje, to nie ma znaczenia, bo to w ogóle nie ma żadnego sensu. I co chodziło z tymi fragmentami? O co jej chodzi?
Mhm.
Znaczy, jesteśmy w jakiejś grze czy coś?
Hmm. <laughs> Wygląda to jakby gra, tylko, yy, tylko bar- taka raczej komfortowa.
Jeśli to jest gra, no to to nawet fajnie, to nawet spoko.
A, a do, nie, nie. Jeżeli czujesz się jakby w grze, no to to raczej kom- komfort.
Co za konfa? No dobra. Nie, bo przerywa troszeczkę.
E, to znaczy, że to znaczy, że nie jest, nie, nie, nie grozi nam na ten moment żadne niebezpieczeństwo.
Na razie mi... No może faktycznie, ale...
E, co ważniejsze, e, nie wiesz jeszcze wszystkiego na temat innych uczniów wciąż, prawda?
Yep.
Więc myślę, że naj-, najlepiej, jeżeli po prostu przedstawimy się nawzajem.
Znaczy chyba, że, że ja.
Przedstawimy.
No dobra, to też fakt, ale... Gdzie wszyscy poszli?
Perhaps.
Może eks-, może właśnie zbadają tą wyspę.
Jesteśmy w Minecrafcie! Tylko z lepszą grafiką. I na ży- bo na żywo. Stąd ten pasek levelu, bo to dodali. Eksplorować wyspę?
Hey.
E, e, tak długo jak, e, za... Co? Co? Czekaj, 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 czekaj.
Skoro już mamy żyć na tej wyspie.
A, nie, może wypadałoby się czegoś o niej dowiedzieć.
Na przykład jak się ta wyspa nazywa i czy jest sposób, żeby uciec.
No to już było. Hotel Paradise.
E, a coś albo e, coś na temat jedzenia i z, zasobami do życia, warunkami do życia.
No a co z jedzeniem i jakieś, czy jakiś ten... No. Musimy sobie zrobić... Musimy sobie zrobić yy, siekiery z drewna.
<laughs> Więc dlaczego nie, nie skończymy przedstawiać się ciebie innym i badać tej wyspy w tym samym czasie? E,
A to cały czas prolog. <laughs>
Jestem, pe jestem pewien, że jak, jak pójdziemy i przedstawiamy się ci, i jak się skończy... Dobra, pogubiłem się.
Dobra, że chyba idzie, gościu idzie z nami w każdym razie. Dobra, to teraz idzie z nami. Super. Mamy własnego przydupasa.
W niskobudżetowej lokalizacji.
To teraz to my jesteśmy Kyoko. A on jest tuleją. No dobra, to będzie pomocne.
No cóż.
Trochę się bałem zostać sam.
All right.
Idziemy?
No dobra, to komu w D, temu C. E, to serio jest okej? W sensie być taki wyluzowany w tak dziwnej sytuacji? Znaczy, może to ten klimat. Sorry, taki mamy klimat. Albo to, a może to jak, jak ona się tam wina łusami?
What happened?
Coś, co jest, Hajime? Chodźmy.
A, jasne, dobra, okej, okej. Nawet jeśli to jest jakiś koszmar, to nie mam pojęcia, od czego zacząć. Nie mam pojęcia, jak się, od czego zacząć. Dobra, czekaj, w ogóle co to za, co to za koszmar jest? <clears throat> Teraz możesz używać kajecika, żeby... Możesz go używać, żeby sprawdzać sobie istne, inne, różne informacje podczas gry. Możesz otworzyć kajecik z użyciem przycisku F jeden. Albo Alt F cztery. To jest super łatwe. Mamy tam ten przewodnik po szkolnej wycieczce, report cardy z, dokument, z informacjami wszystkich na, na wycieczce. Są również inne feature'y wewnątrz tego handbooka. Kurwa.
Mhm.
Czekaj. Yy, możesz oczywiście również zapisywać i wczytywać gry pod, yy, za pomocą kajecika. Czyli jesteśmy w Minecrafcie.
<laughs> My też potrzebujemy jakiegoś przedmiotu, żeby zapisywać grę.
Tak. Ale jest tego więcej, możesz y, sprawdzić też transkrypty za pomocą F dwa. No to tyle, jeśli chodzi o kajecik. Ba- bardzo polecam ci zapoznać się z nim. No to good luck i have fun. Baw się dobrze. A, możesz y, wyjść, y, możesz już opuścić sukę, używając przycisku R.
<laughs> Za-, zawinęli nas do suki i teraz musimy wyjść. E, a, odnośnie eksplorowania wyspy. E, wygląda na to, że mamy mapę tej, że mapa została zainstalowana naszego...
Co, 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 co?
E, wygląda na to, że mapa, e, wyspy została zainstalowana do naszych, do tego kajecika.
To pomyśleli chociaż.
E, jeżeli go, je-, jeżeli użyjesz jej, moglibyśmy w stanie znaleźć każdego z nas, e, z łatwością.
Actually.
Czyli mamy, jesteśmy zaczipowani przy okazji.
Szczerze mówiąc, e, zanim przybyłem do tej szkoły, zrobiłem mały research z innymi przez internet, na temat innych przez internet.
I wszystko.
Nie dowiedziałem się wszystkiego o każdym, ale jestem pewien, że mogę ci dać jakieś, e, pomocne info. Wszyscy są na A. Jeden na B poszedł.
<laughs> Rush B. A, czyli możesz tutaj korzystać z internetu tym czymś?
A nie wiedziałeś? Nie wiesz? E, ta szkoła jest tak popularna, że ma, e, ma edukanat online, w którym, e, rozmawiamy na temat studentów, innych uczniów.
Są różne studentów. Aj, sorry.
E, F dwanaście.
Dwie ci dam dwa. Czyli y, ja też tam byłem?
F dwa znaczy. Mm, nie przypominam sobie twojego imienia tam. Możliwe, że po prostu przeoczyłem. Nie nagrało się?
Nie, nie, nagrało się tylko.
O.
Dobra, przeoczyłem chyba.
How unexpected.
Mm, Cóż, to nie jest twoja wina, że nie do końca pamię- nie możesz sobie przypom- że nie możesz sobie przypomnieć.
A, czyli robimy za Kyoko tym razem, okej, faktycznie. A, to już chyba mówiłem. Dobra, na pewno moje imię tam, na pewno to moje imię tam było tym. To nie jest pomyłka, że, to jest chyba pomyłka, że dostałem się do Hope's Peak Academy.
Yep.
E, W każdym razie pomogę ci. E, E, Ja, te, ja też ci pomogę, więc e, dlaczego nie zaczniemy po prostu się przedstawiać?
Okej, racja. No dobra, muszę się wszystkim przedstawić i na tej wyspie i tak dalej, także... O, przepraszam, jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę wam powiedzieć. Jeśli spojrzycie na mapę w swoim kajeciku, będziecie mogli sprawdzić, gdzie kto jest akurat w tym momencie. Możecie równie, również użyć szybkiej podróży i żeby się przemieścić za dobę szybko i sru.
No ale na, na razie to nie będzie, to w późniejszych rozdziałach będzie bardziej przydatne.
No.
I we Free Time'ach w sumie.
W każdym razie, jeśli przeniesiesz się do pu- punktu z tym, z wykrzyknikiem takim, to y, historia ruszy naprzód.
Historia będzie progresowa. No.
Bardzo, bardzo praktyczne, nie? No to jazda. Sru.
Dobra, to na razie, na razie tą mapę zignorujmy, bo na razie nie jest nam potrzebna.
Pierwsza wyspa?
Dobra.
A. Poruszanie się po, wysp po wyspie może być możliwe dzięki temu screenowi. Możesz użyć W A S D, żeby się poruszać, możesz przytrzymać Shift, żeby się przyspieszać, żeby użyć biegania. Jeśli użyjesz Q i E, natychmiast przeniesiesz się do następnego areału.
Mhm.
Kiedy kursor zaczyna, zaczyna mówić, że coś można kliknąć, można, kli yy, można kliknąć. Jeżeli chcesz wcisnąć siedem, wciśnij siedem! I tak dalej, nie?
No. O Boże, tylko nie to.
Może zauważyłeś, ale, masz, ale do, właśnie dostałeś własnego Tamagotchi w swoim kajeciku. Twój, twój Tamagotchi ro, rośnie wraz z, raz z krokami, które robisz. Aha, czyli jakiś krokomierz. Aha, czyli najlepiej jest po prostu łazić zamiast użyć przeskoków.
Znaczy, powiem tak, ja tego zwierzaczka olałem, jak grałem i tobie...
A ja się mogę pobawić, co mi szkodzi.
No dobra.
Będzie o czym gadać po drodze przy okazji. Nie będę używać...
No to może od Free Time'u.
O, mam pomysł. Nie będę używać jumpów przez całą grę. Zobaczę, co się stanie. Kiedy chcesz rozwijać swojego peta, będziesz otrzymasz małą nagrodę.
<laughs> Twojego peta. Dobra, wciśnij Q.
O, jest, dobra, jesteśmy... Czekaj, jesteśmy na suce, okej.
No i wszedłeś z powrotem
A tu ktoś jest chyba. A nie, dobra.
do
Fuck.
plaży. Zwiechę masz? Dobra, weź wciśnij Q.
Aha, to, to jest to on. A, dobra. Co za kół? Aha, dobra, takie coś, okej.
Q. Jeszcze, jeszcze, jeszcze Q, jeszcze.
No dobra, trochę tego jest.
Jeszcze.
Hotel mamy.
Jeszcze. Sto, sto, stój, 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 wróć. No. Wejdź do supermarketu najpierw. I rozstrzygnijmy ten spór.
No dobra, kurwa. A może warto byłoby ustalić, kto jest kto i tak dalej.
No i, i nic nie klikaj, zatrzymaj się. E, jak bardzo się upierasz, żeby wziąć tą roku?
No dobra, to... Tak!
Dobra, bierz ją.
No.
Don't... Ale w zamian oczekuję innej postaci, którą sobie wybiorę.
No to już wybrałeś.
A my co, tylko to, to tylko, tylko Nagito mam wziąć? Chyba jeszcze kogoś, kogoś mi dasz chyba.
Zobaczymy. O, ale chyba na level się podniósł troszeczkę ten pasek. Albo to odłożenia. A, czyli to jest supermarket. No, no spory. A czym my, przepraszam, będziemy płacić? Ale jesteśmy na tropikalnej wyspie jakiejś, to, to, to co, jesteśmy na jakichś wodach międzynarodowych?
You're right.
Dzięki temu miejscu nie musimy się martwić o jedzenie i inne niezbędności do, przez, przez jakiś czas. Na tą chwilę.
Na tę chwilę?
Well.
Hmm.
To taka, taka chyba jakaś jakaś figura retoryczna.
No, me- merytorycznie mówiąc.
Nie, nie ma gwarancji, że wszystko tu jest, nie wiem, jadalne czy coś, a jeśli to jest wszystko zatrute?
What?
Hmm. Z pewnością, musisz być z pewnością typem.
No pewnie, że jestem. Nawet ten supermarket jest dziwny jakiś. No rozejrzyj się, jesteśmy w zajebistym supermarkecie i nie ma... I, i nikogo poza nami tutaj nie ma.
Nie ma nikogo.
Hmm.